Cześć, Kiler. Jak tak będziesz drobił jak gejsza, to się kiedyś zabijesz.
No, to mówcie. Imię, nazwisko, zawód.
Nazywam się Jerzy Kiler i z zawodu jestem taksówkarzem.
Ty się nazywasz Kiler. I masz ksywę Kiler. I jesteś Kiler. A jak mi powiesz, że to jest pomyłka, to dostaniesz w ryj.
To pomyłka.
Podnieście mi go. Co ty myślisz? Że po co oni tu są? Że oni bronią nas przed tobą? Nie! Oni bronią ciebie przede mną!
Panie komisarzu, to nie wypada!